Dzień dobry, witajcie. Chciałbym zaprezentować Wam dzisiaj nowość, jeżeli idzie o narzędzia Ridgida, zaciskarki rp 350 i rp 351. Można powiedzieć, że jest to pewna rewolucja, a być może nawet nowy trend, jeżeli chodzi o urządzenia, które służą do zaciskania i zaprasowywania w przedziale do 108 mm. Mówimy o zaciskarkach, które wchodzą na rynek, które nie wymagają praktycznie żadnego interwału przeglądowego, nie wymagają przestojów, nie wymagają planowanych przeglądów. Tak naprawdę bierzesz zaciskarkę, idziesz pracować i nią robisz. Ponieważ zastosowaliśmy silniki bezszczotkowe, kontrolę każdego zacisku, czyli sprawdzenie siły zacisku, czy została wykonana z odpowiednimi parametrami, kontrola i zabezpieczenie zamknięcia rygla. Urządzenie ma 100 tysięcy cykli, zanim tak naprawdę będzie musiało trafić na przegląd. To oznacza, że w wielu przypadkach najprawdopodobniej to urządzenie ma szansę nie ujrzeć w ogóle serwisu. To nie jest wszystko. Dodatkowo zastosowaliśmy głowicę 360 stopni, czyli nie musisz się zastanawiać, jak ustawić. W każdej chwili dowolnie, tak jak potrzeba, można ją obrócić. Kolejna rzecz, oświetlenie. Każda zaciskarka posiada zestaw 12 LEDów, które niezależnie od położenia głowicy bardzo mocno i bardzo dokładnie doświetlą nam miejsce pracy. Kolejna rzecz. Wyświetlacz LEDowy, który sygnalizuje nam kilkanaście parametrów pracy, takich jak czy na przykład rygiel jest zamknięty, czy nie, Czy akumulator ma odpowiednią pojemność, czy akumulator ma odpowiednią i urządzenie temperaturę pracy, ponieważ jeśli będzie zbyt wysoka temperatura pracy, to urządzenie będzie nam sygnalizowało. Każdą ewentualną awarię lub brak na przykład osiągniętej wartości siły, wszystko znajdzie się zaraz na wyświetlaczu. Co ciekawe, urządzenie tak jak i rp 350 i 351 może pracować z aplikacją RIDGID Link, w której na bieżąco możemy monitorować stan i przebieg naszej pracy, czyli kiedy, gdzie, ile było zrobionych zaciśnień, czy wszystkie zaciśnięcia były przeprowadzone o odpowiednim parametrze siły zaciskania. Ale to jeszcze nie jest wszystko. Zaciskarki obsługują podstawowe cęgi Rigida TH, U, M, V do 54 mm. Zaciskarki mogą pracować również z innymi cęgami innych producentów. Dzięki temu, że ta siła jest w pełni kontrolowana w zaciskarkach i każdy zacisk musi mieć odpowiednią wartość, żeby urządzenie to zatwierdziło, jest możliwość pracy z innymi cęgami innych producentów nawet do 108 mm. Tyle tak naprawdę samego wstępu, jeżeli chodzi o te dwie zaciskarki, które w mojej opinii tak naprawdę wyznaczają pewien trend i są rewolucyjne, ponieważ możliwość pracy bez zastanawiania się, kiedy urządzenie trzeba oddać na przegląd, kiedy powinniśmy zrobić badanie już zaciskarki, 100 tysięcy cykli, silnik bezszczotkowy, możliwość bardzo szerokiej gamy wyboru zasilania, do tego uniwersalność pracy z różnymi cęgami różnych producentów, gdzie RIDGID posiada również swoje cęgi M, V do 54 z cęgami pośrednimi. To jest bardzo szeroka gama, bardzo szerokie spektrum i daje nam tak naprawdę bardzo duże możliwości i swobodę pracy w wykonywaniu zadań. Tyle wstępnie. Zapraszam do obejrzenia następnego filmu, w którym przedstawię parę dodatkowych argumentów, możliwości, rozwiązań i współpracy z aplikacją RIDGID Link. Gdyby mieli Państwo jakiekolwiek pytania, byli zainteresowani tymi urządzeniami lub je zobaczyć, przećwiczyć, przetestować, zapraszam do kontaktu. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.